Siem, elo, elo, to ja, Sznonix. I dzisiaj jest challenge. Jaki challenge? Żeby, żeby nie być, dostać obrażeń no islam. Nie, nie gram na kompie. W sumie wiecie, bo Mobizena mam. Dobra, siedzę za pięć sekund. Możemy się już przygotować. Zaraz się zacznę przygotować. No i za kilkanaście sekund sobie zacznie się. Co to jest? V I P. To jest V I P do kupienia. Mm. To się skakać przez barierki, da się. Dobra. To, że mam chory gardło, nie może oznaczać, że nie mogę nagrywać. O ty, jak ja dostanę obrażenie, koniec filmu, tak bez żadnego papadara. I zrobię też może ten challenge w innych grach, tylko że jeśli się grał na komputerze. Dobra, ale to może tam jakiegoś... Dobra. Dobra, dobrze. Już widzę, czy przed... O ty. Boże, nie, nie. Już ludzie zginęli kilka, no. To jest super. Ta chmura tu jeszcze na dole jest? Jest? O ty. Dobra. Zero obrażeń. Nie jedno obrażenie, koniec filmu. Nie, że zginę. Dostanę obrażenie. Albo zginę od razu. Ciekawe, czy zginę już w tej rundzie. To się zam... To jest, to jest X D. Bo jest duże prawdopodobieństwo. Tak się może stać. Szybko, ludzie, bo mnie zaraz zabije. Tu challenge'a robię. De... O ty.